To, że nauka jest opłacalna, wiedzą wszyscy, którzy rozpoczęli już swoje zawodowe życie. Jedni twierdzą potocznie, że kamieniami w szkołę nie należało rzucać, inni szczęśliwi są, że nie rzucali. Są sytuacje, do których określenie opłacalna wyjątkowo pasuje. Rada Miasta w Starogardzie Gdańskim na swym posiedzeniu tradycyjnie już postanowiła przyznać nagrody dla najlepszego maturzysty w Starogardzie Gdańskim.
Trzem absolwentom pierwszego liceum ogólnokształcącego w Starogardzie Gdańskim, mianowicie Julii Czarnowskiej, Joannie Martynie Kur i Grzegorzowi Ruszczyńskiemu.
Uchwała w tej sprawie została jednogłośnie przyjęta przez radnych. Nagrodzeni wraz ze swoimi rodzicami zostali zaproszeni na drugą część sesji Rady, gdzie poznaliśmy szczegóły uchwały.
Przyznaje się nagrodę w wysokości przeciętnego wynagrodzenia w pierwszym kwartale 2003 roku, a jest to niebagatelna kwota 3740 zł.
Które to zostały uroczyście wręczone nagrodzonym maturzystom, a ich rodzicom podziękowania w postaci listów gratulacyjnych. Słowo uznania Rady Miasta przyjęła również pani Wiesława Górska, dyrektor pierwszego liceum ogólnokształcącego w Starogardzie, bowiem cała trójka nagrodzonych uczniów uczęszczała właśnie do Czerwonego Ogólniaka. Po serii gratulacji i życzeń od władz miasta i pani dyrektor,
Żeby dostali oczywiście pracę i żeby wrócili do nas. Będziemy wam za to bardzo, bardzo, bardzo wdzięczni.
Że będą zawsze dawali z siebie wszystko i że będą mieli też szczęście i to na 100%. Także dziękuję Państwu.
Żebyście nie zapominali o sobie, bo to wy w tym wszystkim jesteście najważniejsi. Wszystkiego dobrego.
W imieniu maturzystów za nagrodę podziękował w osobisty sposób Grzegorz Ruszczyński.
Korzystając z okazji, chciałem podziękować mojej wychowawczyni z liceum, pani Dorocie Siekierzyńskiej, która uczyła mnie angielskiego i pomogła mi osiągnąć takie wyniki, oraz przede wszystkim pani Dorocie Gast, która uczyła mnie matematyki i bez której na pewno popełniłbym jakieś błędy, czego udało mi się uniknąć na tym egzaminie. Dziękuję.
Po czym najlepsi maturzyści Starogardu 2013 udali się na przygotowany specjalnie dla nich skromny poczęstunek.